Witam, jestem Michał Piątek. Dzisiaj opowiem wam moją teorię na temat fabuły gry Five Nights at Freddy's. Dzisiaj jest takie dosyć kiepskie nagranie w porównaniu przynajmniej do wcześniejszych, gdyż nagrywam sam. A to z racji na tego, że moja siostra teraz jest w szkole oraz ona nie podziela mojej wersji. A więc wszystko w Five Nights at Freddy's zaczyna się od Freddy Fazbear Family Diner. Jedno z dzieci jest na dworze, gdy reszta się bawi w pizzerii. Później przychodzi do tego dziecka fioletowy gościu, zwany też jako Purple Guy, i oczywiście zabija. Jeżeli graliście w Five Nights at Freddy's 2, to być może mieliście do czynienia z minigierą, jak to jest pokazane. I to dziecko później zostało zamienione prawdopodobnie w marionetkę. Sposób nieznany niestety. Później była jeszcze jakaś tam inna pizzeria, Freddy Fazbear, dokładnie pizza, o której nie było wspomniane w żadnej z gier. Wiadomo, że ona istniała tylko dlatego, że w drugiej części dostajemy telefon, że to jest od nowa pizzeria Freddy Fazbear, to znaczy, że to jest druga pizzeria Freddy Fazbear, czyli było tak naprawdę trzy, a nie dwie. I w tej pizzerii zostało dokonane kolejne morderstwo przez Purple Guy'a. Najprawdopodobniej użył kostiumu Golden Freddy'ego, żeby zamaskować swą <clears throat> osobę i pozabijał wszystkie te dzieci. 5. Bo nie do akcji wkracza marionetka, której każdemu przydziela kostium. To jest uwiecznione też w jednej z minigierek w Five Nights at Freddy's 2. I tak szczerze w Freddy Fazbear drugiej pizzerii już Freddy Fazbear Pizza dochodzi do tak zwanego The Bite of 27. Najprawdopodobniej Foxy ugryzł jedno z dzieci, lecz jednak które się tam bawiły. I oczywiście skutki były śmiertelne. I właśnie, to jest jedna z wielu wersji. Są też teorie, że The Bite of 27 nie polegało na ugryzieniu, tylko że właśnie dopiero wtedy ten fioletowy gościu zabijał. Okej. I właśnie teraz, dlaczego to animatrony atakują, skoro w drugiej części nie doszło do kolejnego morderstwa? To dlatego, że te stare animatrony, w których już były uwięzione dusze dzieci, były wykorzystywane jako części zamienne od tych nowych. Są dwa ciała i jedna dusza. Później jest Five Nights at Freddy's 1. Z tego co mi wiadomo, też tam nic takiego się nie działo, oprócz tego, że ten koleś, który do nas każdej nocy dzwoni, został zabity. To dokładnie się dzieje w piątej nocy. I teraz Five Nights at Freddy's 3.
Five Nights at Freddy's 3. Jesteśmy już nie w żadnej z pizzerii, tylko we Fazbear Fright Domu Strachów, gdzie odkryto nowego animatrona, czyli Springtrapa. Springtrap powstał w taki sposób, że w pierwszej części to nie było użyte żadnej z nocy. Został zabity przez jednego z animatronów. Znaczy nie zabity, co ja gadam. Było tak, że on zniszczył te wszystkie animatrony, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Oraz później nagle zjawiły się, można powiedzieć, duchy tych dzieci, więc się schował do kostiumu Springtrapa, lecz on się na niej przytrzasnął. I tak powstał Springtrap. Lecz jednak to nie wszystko. Te dusze tych dzieci wracają w Fazbear Fright jako duchy, także w zasadzie... A w zasadzie, jeżeli graliście w FNAF 3, wiecie, o co chodzi. Oraz kolejną rzeczą, która się wydarzyła w FNAF 3, to jest pożar tego Fazbear Fright. Najprawdopodobniej Springtrap go wywołał. Dlaczego? Tego nikt nie wie. I to wszystko. Pa, pa.